No siema, z tej strony Pitek i wybaczcie, jeśli na nagraniu będziecie słyszeli psa dość często i bardzo nachalnie, ponieważ ma on, albo raczej ona, jakiś dzisiaj gorszy dzień, no nieważne. Co to jest to, co teraz widzicie? Jest to nowa seria o tytule albo Castle Clash do Joty, albo Castle Clash co do Joty, bo nie jestem pewien, jak to nazwę, ale któreś z tych. No i właśnie o tym mówiłem, kuźwa, piesa. Się uspokoisz dzisiaj? Dziękuję. Chodzi o to, że na koncie tym jest to nowe konto, jak możecie zobaczyć. W zasadzie nic tu nie robiłem, tylko zbudowałem warehouse, ażeby móc trochę tych skrzynek pozbierać, bo mogą się przydać na początek. Dojdziemy do Joty, czyli do HBM-u J. Co dalej? Dalej to konto leci w wasze ręce. I zamknij się, kundlu, w końcu. Konto to leci w wasze ręce na jakimś giveawayu. W końcu Pitek robi giveawaye. Jej! Myślę, że będzie to mniej więcej raz na półtora miesiąca, coś w tym stylu, bo tyle mniej więcej może potrwać dojście do J. Więc no, może się seria przyjąć, mam nadzieję, że tak. Poza tym, co tu jeszcze mogę powiedzieć? Będzie to bynajmniej pierwsze te sezony, powiedzmy, w formie mniej więcej poradnika, bo wiem, że ostatnio trochę się pozmieniało w Castle Clash i ten początek, który nagrywałem ten ileś tam miesięcy temu, zacznijmy w Castle Clash, troszeczkę się może różnić. Poza tym trochę nowych osób doszło, którym też może się nie chciało oglądać wszystkich moich odcinków. No i wiem, jak to wygląda. Więc dobra. Na początek to, co widzicie, to jest nasza baza. To oczywiście gold, czy złoto, mana, to są waluty, to jest kolejna waluta, gemy, to jest taka kolejna waluta, honor. Poza tym budowniczy, ile można budynków jednocześnie ulepszać, czyli jeśli sobie walniemy to, jeśli walniemy to, to tego już walnąć nie można, bo nie mamy budowniczych. Więc tak to się prezentuje. To są eventy, czasami można jakiś fajny trafić, można patrzeć. Poza tym jeden tryb, atakowanie innych graczy, drugi tryb, atakowanie dungeonów, czy tam NPC-ów powiedzmy, ustawienia, no się sami możecie pobawić powiedzmy z muzyką. Tak, chyba trochę pozmieniali, ale nie wiem, bo jakaś taka wolniejsza jest. Tu mamy achievementy, za wszystkie, większość przynajmniej dostajemy golda, za niektóre się zdarza czerwone kryształy albo brązowe klucze. Ewentualnie chyba jeszcze, no właśnie, fame. Fame to jest kolejna waluta, ale to kiedy indziej wam będę tłumaczył. Tutaj mamy rankingi, jeszcze nie mam imienia, także nie będzie się dało. Sklep, czyli różne obiekty do kupowania, każdy coś tam robi innego. Także teraz mówię dość w skrócie. I poza tym defensywny. Czyli to, co nasz ktoś atakuje, to będzie miał problem, bo takie coś będzie. Więc dobra, na to inne nie patrzeć, bo to raczej mało co daje, szczerze mówiąc.
Tego się w ogóle nie kupuje. Ale tak, więc na początek może odbiorę kolejną skrzynkę. Jako iż widziałem, że całkiem fajne dropy są z tych skrzynek startowych, więc no może to się przydać i może nawet szybciej nam się uda zrobić to J. Zobaczymy. To, co teraz buduję, jest Hero Altar. No jasne. Hero Altar pozwala nam na po prostu rekrutowanie bohaterów, powiedzmy. To przyspieszam za free, czyli za darmo, ponieważ do 5 minut w dół jest po prostu za darmo. No i co tu więcej gadać. To jest nasza Pet Plaza, Plaza, what the fuck. Pozwala nam ona zdobywać pety, czyli pupilki, które są czasami nawet całkiem pomocne, więc no niech tak będzie. Przy okazji, właśnie, bo tu jest Get Eggs, jak sama nazwa wskazuje, dostajemy jajka, incubate, inkubujemy je, trochę jak w Pokemonach, jeśli ktoś grał, to będzie wiedział, o co chodzi. I Enta, czyli nasze wszystkie pety. <clears throat> Jest ich na chwilę obecną, nie wiem, co policzcie, bo aż taki dobry z matmy nie jestem. Więc okej, nasz Executioner 1 na 8 Life Drain, raczej słabo, myślę, że nie będę go używał po tym, co dostanę z skrzynek. No uspokoisz ty się? Dziękuję. Pierwsza skrzynka, jak widzicie, esencje do ulepszenia skilla herosom, honor do w zasadzie ulepszenia bohaterów po prostu. 150 gemów, ponieważ jedna taka kubka to jest w sumie 50. Poza tym trochę golda, trochę many, fajne na początek, ok. Dwójka. To już bodajże jest fajny heros. Dokładnie tak. Thunder God. Uspokój ty się, nie wiem, idź spać, kuźwa, zabij się, cokolwiek, no tylko nie hałasuj mi teraz. Dziękuję. Trochę książek. To jest karta do możliwości wejścia do dungeonów, trochę więcej, wiecie, o co chodzi. No i dwa jajka zielone. Całkiem fajny bohater, na pewno przygarniemy go z chęcią i nie trzeba będzie na niego przynajmniej shardów zbierać. Dobra, trójka. Tu będzie bodajże immortep, tak? Dokładnie tak. Immortep, 200 gemów, trochę honoru, no jakiś Monster Heal Master Pass, coś jakoś tak się nazywało. I refreshowanie talentów. Refreshowanie talentów polega na, jak sam nazwa wskazuje, refreshowaniu talentów. Więc no spoko. A talenty to jest takie coś, co jak był ten Life Drain u Executionera. No jasne, usiądź sobie jeszcze na tej folii, pewnie, no na pewno tego nie słychać, oczywiście. Z druidem jest trochę inaczej, nie dostaniemy samego druida, dostaniemy cały zestaw. Tam bodajże książki, esencja, no i dopiero ten druid. Dokładnie tak. Też takie fajne. I oczywiście gemy, no jak nie pies, to oczywiście muszą sobie jeździć pod oknami, jak żeby inaczej. No i zobaczmy talenty. Druid, 2 na 8 sprint, biega 20% szybciej, no powiedzmy, że ok. Thunder God z Heavy Blow, raczej słabo. Immortep z Revive'em to jest ok. No i poza tym nic takiego nie mamy.
Więc no nie jest w zasadzie tragicznie, mogłoby być lepiej. Zmieńmy sobie trochę te talenty, ponieważ ma być na szybkiego. Revitalize 1. No myślę, że do thunder goda nie będzie to najgorsze. Ale to się dopiero okaże. Okej, poza tym możemy coś wylosować. Możemy coś wylosować, to oczywiście sobie zrobimy. Mam tu nadzieję na jakiegoś lepszego bohatera, a nie jakiś kolejny szajs. Od razu do altara niech pójdzie. I druid, no to wcale go nie miałem. Zobaczmy, może trochę lepszy talent, jak na przykład Stone Skin 1 nie jest chyba lepszy. Bynajmniej na pierwszym poziomie. No dobra, jeszcze jakieś Cyclopsy, Sprint, Blade Shield. No i była gdzieś Serpent Queen, która jest całkiem fajnym bohaterem na początek, więc również sobie ją otworzymy. I co ma? Mam kolejny Blade Shield. Tak więc talenty nam się trafiły dość słabe. Myślę, że Immortep jest z tego zestawu całego najlepszy. Chociaż być może druid, być może thunder god, to nie są w zasadzie podobni. Ale Immortepa najbardziej lubię, dlatego będę go wzmacniał. No i ZW muszę coś z psem zrobić. No i dobra, jestem. Oczywiście standardowo zapomniałem wyciszyć mikrofonu, no i się trochę ponagrywało bez dźwięku. Więc powtórzę jeszcze raz. Honor, czyli to przydaje nam się do ulepszenia bohaterów, ponieważ kiedy wyekspimy takiego na 20 poziom, opcja upgrade, potrzebujemy 1000 honoru, no oczywiście na pierwszy jakby ten upgrade, bo później więcej trochę. 1000 honoru, 10 tysięcy golda, no i 10 flame'ów. Flame'y zdobywamy z dungeonów, jeden dungeon zrobiłem na 100%, to są 3 flame'y, po prostu. Jak te 100% osiągnąć? Trzeba rozwalić wszystko, co jest w bazie. Więc nie brzmi jakoś bardzo trudno, no ale takie może być. No dobra, więc najpierw Town Hall na poziom 4. Co by otrzymać achievementa. Również Gold Wallet na poziom 4. No dobra, niech wam będzie. Jak się nazywamy? Bo to konto za niedługo będzie wasze, więc no powinniście teraz wy wybrać coś fajnego. Ale powiedzmy, że będę kreatywny i sam coś wymyślę. <clears throat> Tylko co? A. Dobra, wiecie co? To ja pomyślę i w końcu zaraz do was wrócę. Dobra, coś wymyśliłem, to wygląda jak randomowe znaczki, cyferki, literki. Ale jednak jest to Castle Clash co do joty po prostu. Może nie będzie zajęte, proszę. Dobra. Udało się, okej. <laughs> Więc dobra. Mogę się zająć dalej ulepszeniem tego Gold Wallet. Wiem, że to jest nudne, monotonne, ale coś to daje, więc nie chcę dalej. Więc niech będzie. Będziemy mieli znowu trochę shardów, które oczywiście przeznaczymy na jedno. Guardianów też można ulepszyć na pierwszy poziom. W zasadzie trupów się nie używa w tym wszystkim, no bo to jest w zasadzie bez sensu, bezcelowe, nie ma to w zasadzie żadnego większego znaczenia. Może później na dungeonach tych insane, ale to później. Okej, mamy jeszcze jedno losowanie, czemuż by nie? Może akurat coś, Cyclops, kolejny, trzeci już. Okej, spoko. Flame Guard 1, no to już w ogóle najebało. Poza tym Już mnie atakowali? Spokoju nie dadzą. Poza tym, jako że mamy Town Hall na poziomie czwartym, możemy sobie dwóch bohaterów wystawić na Hero Base'ach. Czyli no właśnie tych podstawki po prostu pod bohaterów. Coś takiego. I teraz możemy sobie bohatera wybrać. Na pewno będzie to Immortep i na pewno będzie to na chwilę obecną druid, tylko który? Chyba ten. Okej, tylko wyjdź mi z tego, dziękuję. Poza tym, czy mamy jakiegoś Bubble Blowa, bo jeśli tak... A niestety nie. To nie będziemy się aż tak healować, no ale dobra. Jakoś idzie przeżyć. Więc zacznijmy od dungeonów, czyli najważniejszej w zasadzie na początek rzeczy, aby móc tych bohaterów szybko levelować, a na tym nam zależy w tej serii. Więc to się może przydać. <laughs> W ogóle mam już Immortepa na poziomie 20, ale jeszcze nie mam żadnych dungeonów zrobionych. Zrobiłem to w ten sposób, że dałem mu po prostu parę książek z expem, no i to tyle. Także żadna filozofia. A jak te książki się daje bohaterowi, to też żadna filozofia. Po prostu wchodzimy w warehouse, tam gdzie są książki, proceed, no i sobie wybieramy bohatera, którego chcemy ulepszyć. Na przykład niech będzie to druid, powiedzmy jedną książkę. No i jest, poziom 14. Zużyłem dwie, no ale to po prostu dwie. Ok. Poza tym skilla na poziom wyższy. Dlaczegoż by nie? No, idealnie. Do tego Thunder God, no niech będzie na ten poziom nawet drugi. I to samo z druidem. Są bardzo dobrzy bohaterowie, więc niech tak będzie. Yep. Ok, no i którąś jeszcze będziemy mogli zacząć na poziom trzeci. Ale jeszcze nie będę tego robił, ponieważ za niedługo może mi się jakiś kolejny bohater trafi, więc będzie trochę lepszą opcją na ulepszenie mu skilla. Dobra, co tutaj mamy? To jest dungeon też dość prosty. W ogóle te dungeony są dość łatwe na początku. Przynajmniej te ordinary, te pierwsze z lewej. Bo to już eksperty i insane mogą sprawić trochę problemów. I powiedziałbym nawet, że sprawiają trochę problemów. Więc na pewno jeszcze nie jestem w stanie ich przejść. Ale widzicie, Immortep ze swoim Snow, czy raczej nie Snow, tylko Sandstormem robi swoje. Więc no bardzo fajnie. Okej, kolejny dungeon. Oczywiście pies szaleje, no ale nie zwracacie na to uwagi. Też nie da się pewnie, no ale trudno. Dobra, Immortep zakręć się parę razy. No i po prostu to wygrajmy. No właśnie. Ciekawe jest, tutaj mamy Marksmana, jeden z bohaterów, znaczy to jest bohater, który ma najmniej zdrowia w grze. Największe obrażenia z bohaterów zielonych. Jest całkiem fajny, skilla ma w zasadzie takiego jak zwykły podstawowy atak Meduzy, że atakuje 3 cele jednocześnie. Także no niby dobre, ale no...
Jak są murki, to nic nie zrobi, sorry. To jest inżynier, chyba mój ulubiony bohater zielony. Działa on bardzo podobnie jak... No powiedzmy, że nawet taka Maltanika, tylko na dużo mniejszy zasięg i z żadnymi debuffami. Po prostu, no uspokoisz ty się, do kuźwa mać! Szaleństwo ogarnęło psa. Po prostu atakuje przed sobą cele tam do jakiejś odległości. I to nie wiem, czy nie wszystkie nawet, także potrafi ładnie nam fale wyczyścić na HBM-ach. Także zajebiście. Dobra, Imo, zrób swoje, wierzę w ciebie. Dziękuję. I te mury wszystkie rozpieprzone. Piękne. Dobra. Mamy te 4 dungeony, czyli jak sama nazwa wskazuje, mamy 12, w sumie nie nazwa, no ale jednak 4 razy 3 to jest 12, nie chcę być inaczej. Więc upgrade. Do poziomu bodajże 40 uda nam się go wyekspić. Potrzebujemy bodajże 6000, czyli 6 książek. Ok. No i później dalej dungeony i dalej, i dalej, i dalej, i dalej. Więc zamiast dungeonów może tym razem zajmiemy się jakimiś raidami. Jak widzicie, są to bardzo podstawowe bazy, ponieważ nie ma tu nikogo bardziej skomplikowanego do podbicia. Ponieważ sami nie mamy dużo majta. Jak mogło być inaczej? No zobaczcie, poziom 40 już bije 2 razy mocniej. No po prostu zajebiste, więc no cieszę się z tego powodu na pewno. Jest to 1200 obrażeń na strzała, no to już jest porządna ilość. Przynajmniej na taki poziom. W ogóle Immortep na start jest bardzo, bardzo, bardzo dobrym bohaterem. Nawet jeśli nie uda nam się go dropnąć, a z tych skrzynek teraz, jak widzicie, udaje się dropnąć, no to mogliśmy w sumie nazbierać sobie shardy i go kupić. Tak robiłem na małym koncie. Zacznijmy w Castle Clash i również tak zrobiłem z Thunder Godem. W sumie chyba tak samo z Reaperem. No tak. Więc no nie było w zasadzie innej opcji, kiedy nie chciał dropnąć, kiedy w ogóle nic dobrego nie chciał dropnąć, albo nowe konto, albo zbieram shardy. Także większość osób zbierała shardy. Bo cóż by innego. Okej, ale mimo iż nie mam żadnego dobrego peta, albo żadnego z tych, które lubię, to i tak mamy jakieś, więc no można było je użyć. Także dobra, ty idziesz tu, no ciebie nie za bardzo lubię. Chociaż na takim poziomie możesz być całkiem ciekawy. Więc niech to będzie thunder god, powiedzmy. Okej, ulepszymy jeszcze raz. Nie, nawet niech będzie to 10 gemów. Nie przeszkadza mi to. Mamy kolejną podstawkę. No i znowu szaleństwo psa. Super. Na nią umieścimy sobie Thunder Goda. Pokażę wam jeszcze, jak on działa dokładnie. Bo jest całkiem ciekawy. Mogę tak powiedzieć? Mogę chyba. Jest to bardzo stary bohater. Jeden z pierwszych dodanych. Więc no i jego działanie będzie dość oldschoolowe, no ale te promienie, co lecą, to jest tego peta właśnie. Nie od niego, także żeby nie było.
Więc niech on pieprznie i może uda się w miniony. Dokładnie tak. Widzicie, na jednym obszarze w zasadzie trafia ileś tam 20 parę chyba celów, w zależności od poziomu skilla. No i zadaje większe obrażenia ogłufa. Całkiem fajne. Bardzo dobry kolejny bohater na HBM-ach. Czyli na HBM-ach. Na czym nam zależy najbardziej w zasadzie w tej serii, to są te HBM-y, ponieważ chcemy dojść do J, a pierwszy będziemy mieli za 1500 majta. No dobra. Jestem w stanie to trochę przeczekać, powiedzmy. Ale zanim jeszcze coś, to sweep. No niech będzie druid na tym wyższym poziomie już. Wystarczy. No, halo. Dobra. I są HBM-y. Więc ja tu wam robię chwilowe cięcie i wracam do was już z jakąś lepszą bazą, powiedzmy, żeby to A się już mogło udać. Więc dwóch. No i jestem, baza zrobiona taka dość prowizoryczna, jak widzicie, że przeciwnicy mają po prostu iść sobie tędy i niby dookoła zachodzić, no ale to może się nie udać. Mogłem zrobić ten corner base, ale mi się nie chciało, ponieważ trzeba było rozwalać te obiekty, a to jest dość nudne. Więc dobra, może się jednak to A uda. Zawsze jakiś progres. A1, no A1 na pewno, bohaterowie na piątych poziomach, trochę entów, trochę... Pies, zamknij się w końcu! Dziękuję. Trochę guardianów, bez większego problemu myślę. No kur... Jest tu 50. symfonia. Siad! Na dupie siedzisz! Dziękuję. Więc dobra, to jest fala druga. Bohaterowie na dziewiątych poziomach, jak widzicie, o 4 więcej. Raczej dalej nie jest to problem. Tu widzieliście skill Marksmana, który gdzieś tam walnął w murek. No kuźwa! Teraz akurat się zachciało, tak? Zachciało się zapopierdalać po całym domu, naprawdę. Raczej pokoju moim. Okej, immortep walnie, także wyczyści całą falę. Raczej, tak. Przy okazji te pety naprawdę się przydają. Ten Drake... nie, Draco? Draco? Coś takiego, całkiem fajne obrażenia zadaje. Nie! Bo cię kurna oddam. Więc nie jest źle. Immortep jest no 2 na 5 mniej więcej naładowany z Revitalize. Thunder God za to jest na fulla, więc myślę, że całą tą falę będzie w stanie ogarnąć. No tak, jednak skill, albo raczej poziom jest taki, że no nie zabił tych bohaterów, a mógłby. Dobra, A4, zobaczmy jak teraz. Trochę murów padło, no ale na co tu liczyć, jeśli to są te mury podstawowe. Nie chciało mi się ulepszać. No nie! Uspokoisz się.
Nie uspokoi się, wiem, pytanie retoryczne. Dobra, immortep, wyczyść ich wszystkich najlepiej. Pięknie. I teraz oby był resp ze strony drugiej, ponieważ druid by musiał wyhealować mi Immortepa, a jeśli tego nie zrobi, to tak trochę jesteśmy w dupie. Okej, nie jest źle. Druid jest prawie na fulla załadowany, myślę, że za drugim atakiem uda mu się healnąć. Więc byłoby przyjemnie. Nie wiem, czy mówiłem, ale i druida, i Thunder Goda ulepszyłem na kolejną gwiazdkę. Czyli wydałem te trochę honorów, no i tak teraz mielisz, no. Trochę honoru, trochę golda, aby to uczynić. No myślę, że to się może przydać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oj, niedobrze. Właśnie, czy immortep ma revive'a? Tak, immortep ma revive'a chyba. Dokładnie. Więc trochę nas to uratowało. No i a. Przeszednięte? Przesznięte? Udane. Po prostu udane. Oczywiście jest achievement od niedawna za HBM-y. Niezbyt dużo gemów, ale jeśli się trochę takich zrobi, no to już jednak jest lepiej. Przy okazji na gemach, jak widzicie, można sweepować. Całkiem fajne nagrody dostajemy, więc nawet się tym zajmę. No i powinno być już na full, a nie, chyba jeszcze nie. Nie no, jakie? Jak 60 tysięcy jest 6 tysięcy za jednego, a ja dwóch expię. Dobra. Teraz będzie git. Przy okazji dostajemy shardy, za shardy możemy kupować bohaterów między innymi. No i 52. Niedużo. Tu nie będziemy raczej na żadnego zbierać, ponieważ wszystkich trzech, na których byśmy mogli zbierać, to raczej mamy. Więc no nie opłaca nam się. Czy coś jeszcze mogę zrobić? Chyba już nie. Chyba zakończymy na tym, co... Nie! Dobra, chyba zakończymy na tym, co zrobiliśmy dzisiaj. No i teraz w zasadzie wszedłem poza nagrywaniem już w eventy i mamy oczywiście ten event Sign In Daily, coś tam, coś tam. Otworzyłem, a dziś jest 20 zajebistych paków z expem, więc polecam sobie otworzyć, dzień 16. Zaraz wam pokażę, co to jest i co to nam da. Właśnie, 20. Otwórzmy nawet samo 10. Wciul książek. Więc wciul szybko niektórych bohaterów będziemy mogli wyekspić. Zajebiście. Także to by było na tyle. Do następnego razu. No siema.